Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. Bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie. Ta gra nazywa się Marvel Heroes 2015, a to jest Juggernaut. Jedna z tych postaci, które... No tak, jedna z tych postaci, które... Zdolności tego gościa to jest... Silny, super silny. Można się domyślić potem, jak wygląda, zresztą model mi się nawet podoba. <laughs> Model jest przekomiczny. Jest, oprócz tego, że super silny, jest też super odporny. I ma coś w stylu specjalnej, jakby to nazwać, pola ochronnego, które chroni go przed pociskami wysyłanymi w niego i pozwala mu się rozpędzać, jak widzicie, coraz szybciej biegnie i robić za żywe coś do klepania. Nie wiem, czy to tutaj działa, nie działa z tego, co widzę, ale on zazwyczaj przybija ściany, bo po prostu wbiega w nie, więc okej. Ten hełm, który ma na głowie, ma go niby chronić przed mocami Xaviera, tym przyjmowaniem ten. On jest w ogóle chyba przyrodnim bratem Xaviera. Yeah. Co nie? Co my tu mamy? Bieg, pod jedynką mamy BAM, coś jak Hulk trochę, a pod dwójką, nie wiem, Power not ready. Co to jest? Can't be stopped. Juggernaut movement is built up as moves and or activates certain powers. Movement can be spent in various ways, but many powers do not require movement to activate and instead are simply enhanced by it. Activate to shake off and briefly gain immunity to all negative conditions. A, czyli jakieś takie odpornościowe. No, fajne jest to, że biegnie coraz szybciej, więc będzie można szybko przebiec przez te wszystkie początkowe misje i się nie zatrzymywać nawet. Okej. Nie powiem, żeby jego styl rozgrywki mi się na dzień dobry podobał. Dobra, złapmy, co my tam mamy. Mamy jakieś moce do rozdania na początek? Nie mamy. Specjalny gift, bla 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 i. Nie ma synchronizacji. Aha, już pewnie zrobiłem na poprzednim nagraniu. Znaczy po poprzednim nagraniu. PowerPoints. Jest coś do rozdania. Mamy kolejne coś.
I'm gonna paint the town really red with this.
Firm. Dobra, pokażcie mi, jak to działa. <laughs> Serio? Ma sierpowego?
Jak na razie jestem bardzo nie pod wrażeniem tej postaci. To jest chyba najgorsza postać, jaką widziałem w tej grze na razie. A, powinienem był zamienić ten mocami. To tutaj? To... Czemu ta cholera się nie chce przenieść? Tu jest. A ten szybki bieg... Czyli to... Lorient pod jedynkę. I teraz jest tak, jak lubię, tak? Tak. Oh.
I'm a one-man wrecking crew.
Nie chciał pogadać ze mną Iron Man. Nie, to jego bieganie jest bardzo niewygodne. Autentycznie chyba najgorsza postać, jaką tutaj widziałem, przynajmniej na razie. Może jak to się wyleweluje, to będzie o czym gadać. Ale to jest tak toporne, że zdziwił się, gdyby to był main jakiegokolwiek gracza. Znaczy to robi złe wrażenie na początku i tak już powinno zostać raczej, bo po co grać czymś, co na dzień dobry jest bardzo cienkie. Chyba że wiecie, no dobra, jest ten taki klasyk, że jak gracie magami, to oni na początku są słabi, a później są coraz mocniejsi. Ale jednym z elementów grania magiem, żeby mag był zarąbiasty, jest to, że mag wali z dystansu.
Hope you didn't stop the party without me.
Więc jest poza zasięgiem.
Ooh, a little kitty.
Mag jest poza zasięgiem i przez to robi damage i jest fajny, nie? A ten jest melesem i to jest najgorszym melesem, jakiego do tej pory widziałem, więc to jest złe.
Finders keepers, losers.
Złe. Złe, bardzo złe. Dobra, co my tu mamy? Obojętnie, łapiemy wszystko jak leci. Zakładamy, zakładamy, zakładamy co możemy. Czego nie możemy, nie zakładamy. Nie mam levelu, żeby założyć. Olał!
Anything else around here need flattening?
Okej, on ma bardzo słabe teksty. Jak Spider-Man ma suchary, to ten ma hipersuchary.
Well, guess I'm playing hero. I am Groot.
Swoją drogą właśnie to, co on powiedział, Guess I'm playing hero, że tym razem bawi się w bohatera. On był chyba we wszystkich frakcjach, kojarzę go zewsząd, od... Dobra, nie wiem, czy w Avengersach był, na pewno był w X-Menach, na pewno był przeciwnikiem X-Menów, na pewno tworzył jakąś tam swoją frakcję.
Director Fury is on his way. In his absence, I'll stay in touch while you work. Don't worry, talk to
Nie, to jest jedna z tych postaci, które cały czas gdzieś się przewijają, a jakoś ja nie mogę skumać dlaczego, bo on nie jest ani popularny, ani nie robi wrażenia, on no, zestawiony z Hulkiem.
Nie ma nic do powiedzenia. I jest to takie trochę naciąganie, znaczy się wymyślili go i starają się, żeby się od czasu do czasu pojawiał, żeby nie było, że postać zaginęła w historii dziejów, ale równie dobrze mogłaby zaginąć i nie wiem, czy ktokolwiek by po nim płakał, ale to jest może moje widzimisię, bo
I will!
nie jest to najgłębsza postać, jaką widziałem, na pewno. I nie jest to najciekawsza postać, jaką widziałem. I nie ma żadnych supermocy, ciekawych mocy. I na dobrą sprawę, no, niczym się nie wyróżnia, poza tym, że wygląda jak taka pierdoła. Na nazwisko ma Kane? Nie, Michael Caine. Zaraz, powinno być w biografii. Cain Marko. Na imię ma Kane, okej. Mam wrażenie, że ci mają trochę mocy zbliżone do niego, jak teraz o tym pomyślałem, zastanowiłem się nad tym, to tak właśnie faktycznie oni stoją i bum w ziemię. Taki gorszy Juggernaut.
We have a breach.
Okej, z tym swoim tym, jak jest rozpędzony, to nie jest najgorszy.
Thanks. Now we have eyes and ears inside the facility.
Nie to, żebym zmieniał zdanie, ale faktycznie jest to wygodny sposób załatwiania wrogów. Wystarczy zrobić pum i nie ma fali całej wrogów. Znaczy fala idzie, nie ma fali wrogów. O. Ha! Ale żeby to było jakieś... Bo większość tych bohaterów coś ma, w jakiś sposób kombinuje, a tutaj jest takie biegnij, kliknij, biegnij, kliknij, biegnij, kliknij, biegnij, kliknij. I nie, jak najbardziej nie.
You're grounded!
To już wolałbym biegać Grootem. Znaczy Groot w ogóle jest epic, ale... Tak, tak, wszyscy zrobili dup. <laughs> What the heck? W ogóle.
I'm bigger and stronger than I was a second ago. That's freaking amazing!
Dostałem buty! Nie, on, to znaczy gdyby nie to, że to jest postać z komiksu z kreskówki, to bym powiedział, że wygląda jak postać z komiksu kreskówki, bo wygląda jak postać z komiksu kreskówki.
Good work taking down Living Laser. No wonder Fury speaks so highly of you.
Dobra, to będzie chyba lepsze. Zobaczcie na niego, te ręce, te palce, te budki. Wygląda jakby z jakiejś bajki Cartoon Network postać wymyślona na szybko, która ma się pojawić, która ma być silna. Dlatego też tak jestem zawiedziony poziomem Marvela w tym momencie, ale co kto lubi, nie? Są różne dziwne rzeczy. Różne są zboczenia wśród fanów komiksu.
Tam. Dobra. Nim chyba główna taktyka jest taka, żeby się nie zatrzymywać zbytnio bez sensu. Nim się biegnie. What? Co to? To jest coś z tą grą, bo pamiętam ostatnim razem, jak nagrywałem, dokładnie w tym samym momencie, w tym samym miejscu mi się wyłączyło nagrywanie.
That should keep the rest of the cells locked up tight.
Było takie przeładowanie i wyłączyło mi się nagrywanie.
I just wish I could rot here soon to stop the plague.
Co skończyło się moim what, które przed chwilą mogliście słyszeć, jeżeli go nie wyciąłem. Więc ja.
I'm on a roll, and not like my stepbrother Chuck.
Okay, I think we're through the worst of it. Meet me up ahead and we'll talk about what's next.
Tu nie zwiedziłem do końca czegoś? A tak, to jest ten. Tyle milionów razy już robiłem ten wstępniak, tą planszę na początku, że... O, chleb, chłopie. Czy on dostał małe budki? Co to jest w ogóle? A, dla Lokiego staw! Black Widow, Star-Lord, czyli w ogóle dostałem rzeczy nie dla siebie. Dla innych postaci, fajnie. Star-Lorda mam, ale akurat najbardziej wylewelowanego. Jeszcze nie w endgame, ale najbardziej wylewelowanego, więc... O, a, dobra. Groot zjechał wszystkich. I am Groot. Wbiłem jakieś poziomy? Chyba wbiłem jakieś poziomy, co nie? Co nie? Co nie? Co nie? Co nie? Co ja tu mogę jeszcze odblokować? To odblokujmy.
Little green bug buzzing around my head.
I to będzie tyle.
I'm gonna tear you out of the sky.
Okej, smutek. Smutek wielki. Nie wiem, co to ma być. Aha, tego nie mam jeszcze.
I'll huff and I'll puff and I'll blow all their houses down.
Dobra. Okej. Tarcza. I hopsasasa.
Oh, look, it's time to play.
Hop. O, hop ma cooldown. Jestem zawiedziony. Hop.
Okej, jak fajnie się te moce rozbuduje, to może być przyjemna postać do grania, co nie zmienia faktu, że kto by chciał grać Juggernautem?
Goblin's down and the breakout is contained.
Serio. Kto by chciał grać Juggernautem?
Head to the landing pad just up ahead to meet with Director.
Kompletnie nie. Kompletnie nie. Dobra, to był dla was Juggernaut. Postarałem się zrobić to najszybciej, najbardziej bezboleśnie jak się dało, bo to jest Juggernaut. Dziękuję za uwagę, hej! I zastanawiam mnie, czy ten koleś ma jakieś sensowne kostiumy dla siebie. Wow, Fear Itself. To jest fajny kostium. Przyznam, że pierwszy kostium do niego mi się podoba. Drugi kostium wygląda bardzo podobnie do tego, co on ma na sobie już w tym momencie. Spójrzcie na to. I spójrzcie na to. Spójrzcie na to i spójrzcie na to. Spójrzcie na to i spójrzcie na to. I ten kolejny jest dokładnie tym samym, tylko w innych kolorach na dobrą sprawę. Spójrzcie na to, spójrzcie na to. Dobra, dodali mu tu metalową bródkę. Wow. No i majtki w odznaczającym się kolorze. A tutaj dodali mu bardziej czerwone kolory i te pasy na łapach? Nie, te pasy na łapach i tak miał wcześniej. No to te dwa skiny jakby ich nie było, ale ten jest zacny. Plus ma młot. Nie wiem, po co mu młot. Ha.